Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria Zawsze Dziewica. Witam Państwa w cotygodniowym felietonie Głos Polski. Dzisiaj rano premier Donald Tusk uznał za stosowne zadeklarować, że nie będzie nic zmieniał, nie będzie nic fabrykował, nie będzie manipulował, nic dodawał do raportu, jaki komisja pana Millera opublikuje i to podobno już w czerwcu. To jest wprawdzie chyba 7. albo 8. termin, jaki pan premier Donald Tusk czy jego przedstawiciele składają w tej sprawie, ale oświadczenie, że nie będzie nic zmieniał w tym raporcie, że nie będzie w nim nic manipulował ani dodawał, to jest oświadczenie rzeczywiście zasługujące na szczególną uwagę. Pokazuje bowiem ono, z czym tak naprawdę mamy do czynienia. Pokazuje ono na poziom, w jakim jest prowadzone całe postępowanie dotyczące tragedii smoleńskiej. Oto premier oświadcza, że nie będzie manipulował raportem, który jest pisany przez jego podwładnego, przez ministra Millera. Okazuje się, że tak naprawdę, bo tyle to przecież znaczy, nie mamy do czynienia, czy też mamy nie mieć do czynienia z fachową ekspertyzą, z obiektywnym, suchym opisaniem faktów, ale w istocie z aktem politycznego oskarżenia, ale w istocie z polityczną deklaracją, ale w istocie z tym, co zapowiedział już na samym początku, zaraz po raporcie pani Anodiny, pan minister Miller, kiedy na głosy oburzenia społecznego co do tego, jak brzmiał raport pani Anodiny, powiedział: gdy ja opublikuję raport, będzie was bardziej bolało, bardziej nas ma boleć. I dzisiaj pan premier powtarza w istocie ten sam tekst. Otóż on nie będzie interweniował, bo zadba o właściwy kształt tego raportu pan Miller wraz ze swoją zapowiedzią. Ale ważniejsze jest jeszcze co innego. Rzeczywiście pan premier Tusk zagwarantował sobie quasi-ustawowo możliwość interwencji w kształt tego raportu. Powtarzam jeszcze raz, już 11 kwietnia. Już 11 kwietnia zarządzeniem, które wydał premier rządu, zagwarantował sobie, że tylko on będzie rozstrzygał, jakie treści zostaną publicznie udostępnione i on będzie decydował o ostatecznym kształcie raportu, jaki będzie ogłoszony. Dzisiaj słyszymy, że nie będzie interweniował w rozstrzygnięcia tego raportu. Czy rzeczywiście pan pułkownik Grochowski może być spokojny? Czy polscy eksperci, którzy od wielu, wielu miesięcy walczą o wiarygodność swojej pracy, walczą o to, by ci nadzorcy polityczni nie wymusili na nich fałszywego raportu, mogą być spokojni? Ja nie jestem spokojny. Nie jestem spokojny także, gdy patrzę na to, co dzieje się teraz w Moskwie, gdzie pojechano, by badać jakoby czarne skrzynki. Ale jak dzisiaj się okazało, to badanie będzie dotyczyło tylko fonoskopii i nie będzie mogło być przeprowadzone badanie dotyczące autentyczności zapisu. Nie będziemy wiedzieli zapewne po całej tej podróży, czy rzeczywiście ta Skrzynka, a dokładniej taśma, której zapis jest badany, to jest ta sama oryginalna taśma, która wraz z samolotem Tu-154M wyleciała z Warszawy. Pamiętacie Państwo, ona jest dziwna. Po pierwsze dlatego, że to jest zapis 38-minutowy. Zwykle czarna skrzynka zawsze, przepraszam, niezwykle czarna skrzynka ma 30 minut zapisu. Pan Miller tłumaczył, że tym razem było 38, bo taśmę założono cieńszą. W związku z tym była dłuższa i stąd wzięła się ta różnica. Ale proszę Państwa, przecież taśma czarnej skrzynki to nie jest rzecz, którą można dowolnie zmieniać i zakładać. To jest dokument najwyższej wagi. Gdyby rzeczywiście oryginalnie zmieniono taśmę na cieńszą do tego jeszcze i dlatego dłuższą, to to by musiało zostać przed wylotem w dokumentacji Tu-154M dokładnie opisano. Jak można sobie wyobrazić zmianę taśmy o tak olbrzymim znaczeniu? Powtarzam raz jeszcze, eksperci polscy, zanim dokonają analizy fonoskopijnej, muszą ustalić, i to jest sprawa absolutnie pierwszorzędna i zasadnicza, i tej odpowiedzi będziemy oczekiwali, czy badali autentyczny zapis taśmy, która z Warszawy wyleciała, czy też jakiejś taśmy innej. I to jest kluczowe zupełnie pytanie i na takie pytanie będziemy oczekiwali odpowiedzi. Winien Państwu dzisiaj jestem jeszcze odpowiedź na jedną sprawę. Zapadł wyrok w sprawie Nangar Khel. Żołnierze zostali uniewinnieni, a dokładniej zostało orzeczone, że nie ma dowodów ich przestępstwa. To dobrze. Rzecz tylko w tym, dlaczego w takim razie przyjęto akt oskarżenia, jeżeli nie ma dowodów ich przestępstwa. Rzecz tylko w tym, dlaczego od razu się podniosły zarzuty nie dotyczące tego, co dzieje się w Afganistanie, nie dotyczące tego, że polscy żołnierze zostali tam pozostawieni własnemu losowi, nie dotyczące tego, że po dzień dzisiejszy nie wszystkie, a zwłaszcza kluczowe oddziały są skutecznie strzeżone przez służbę kontrwywiadu wojskowego, ponieważ zabrania się ważnym oficerom udania się na miejsce ze względu na rozgrywki wewnętrzne, polityczne i nie dotyczące tego, dlaczego nie ma tam polskich śmigłowców, ale dotyczące prób obrony dawnej WSI, dotyczące politycznych zarzutów pod adresem służby kontrwywiadu wojskowego. Trzeba więc przypomnieć, to dochodzenie od początku było prowadzone przez Żandarmerię Wojskową i Prokuraturę Wojskową. Akt oskarżenia został wniesiony w oparciu o działania Żandarmerii Wojskowej i Prokuratury Wojskowej. Służba kontrwywiadu wojskowego w tej sprawie spełniła swój obowiązek dobrze i nie ma sobie nic do zarzucenia. Problemem poważnym, zasadniczym jest to, dlaczego sąd podejmuje takie tak długie, tak nieprawdopodobnie długie, odciskające się na nas wszystkich, na żołnierzach, ale także na całej opinii publicznej i na polskiej opinii na świecie działania, a ostatecznie okazuje się, że nie ma dowodów w całej tej sprawie.
Jest też ważne, co powiedziano w śledztwie. Jest też ważne, czego dowiedzieliśmy się o przebiegu wydarzeń z tego śledztwa. Być może będzie trzeba do tego wrócić, gdy sąd ponownie się tym zajmie. Ale być może sprawa zostanie uprawomocniona. Będziemy czekali naprawdę na ten ostateczny werdykt. Dzisiaj warto powiedzieć, próbuje się z tego zrobić rozgrywkę polityczną i próbują to zrobić ci sami ludzie, którzy nie mieli odwagi, by przeciwstawić się zarzutom wobec polskich oficerów, wobec polskich pilotów, wobec generała Błasika, wobec zwierzchnika sił zbrojnych. Ci politycy i ci oficerowie, którzy nie stanęli w obronie honoru oficerów polskich i polskiej armii, lepiej niech teraz milczą. Dziękuję bardzo. Z Panem Bogiem.